Siema, z tej strony Hogaty, a to jest mój kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w Rocket League znowu. Ostatnio nagrywam odcinek, ale mi się usunął, więc dzisiaj zagramy kolejny raz. I dzisiaj tym autkiem, nie, tym już jechaliśmy, ono mi się bardzo podoba. Bardzo ładne jest. Tym już graliśmy, ale możemy je ulepszyć. Możemy. A dajmy to. To dajmy takie. Dobra, i to autko już zostawmy. Tym jechaliśmy, chyba. A nie, to chyba się nie nagrało. Być może. A nie, tym się nie nagrało. Pojedziemy sobie tym autkiem. No ja już się stuningowałem. Zobaczymy, jakie typy nam będą. Mamy nadzieję, że jakieś słabe, bo jakiś profil by nie chciał. Więc sobie zagramy. Mam nadzieję, że jakiś typ się nie trafi, bo ostatnio były mocne typy. Dobra. Pięknie, zostawcie łapeczkę w górę i subika. Teraz jak strzelę, to musicie zostawić. No i oczywiście nie trafiam. Na poprzednim <laughs> odcinku też tak było, że miałem strzelić, a nie trafiłem. Więc to nie pierwszy raz, bo ja oczywiście zawsze próbuję. Mamy pierwszego gola. Za tego gola musicie zostawić łapeczkę. Fajnie by było. Ten kolor jest fajny. No mi się podoba. To jest słabe, że ja jestem niebieski, a auto moje jest pomarańczowe, więc tak jakby trudno zobaczyć. Jakby tak grać na dwóch osobach, to by było trudno znaleźć. Za to też musicie zostawić łapeczkę.
Ja mam ostatnio tą taktyką ciągle gram, że jadę po nitro i dopiero wtedy jadę strzelić gola. On się obroniłem. Dobra, teraz nie pojadę po nitro, tylko teraz zrobię tego trika, którego chyba raz mi się udało zrobić. Nawet teraz nie udało mi się zrobić. O, i mi strzelił. No przez to, że nie udało mi się go zrobić. Jeszcze nie trafiłem w piłkę. Dobra, i tak wygrywamy. No i już prawie przegrywamy. Oj, teraz jakoś mi nie wychodzi. Oj, i to mocno mi nie wychodzi. Ej, nie możemy brać takiej taktyki, bo tak to widzicie, już nie dogoni. A wygraliśmy o 3. Dobra, jadę teraz tam, bo bardzo zacząłem przegrywać. Nie wiem, jak ja wtedy robiłem tą taktykę, że jechałem nitro wejść, to wtedy mi wchodziło. No i teraz nie wleci. Dobra. Oj, to chyba nam strzeli. No i to jest bardzo duża szansa, że nam strzeli. Mam nadzieję, że lepiej mnie słychać, bo teraz to ja prawie w ogóle gry nie słyszę. A na poprzednich odcinkach mówiłem, że lepiej mnie będzie słychać, albo mnie słychać jeszcze słabiej. Dobra, jeden gol. Essa, essa. Dobra, teraz spróbuję zrobić tego trika, tylko nie wiem, dlaczego on nie wychodzi prawie w ogóle. No teraz akurat mi wyszedł, więc sorry. Ja nie wiem, co ja wtedy źle, ja za wolno jechałem, czy ja tą drogą złą. Oj, nie trafię. Wiedziałem. No może nie wiedziałem, ale tak mi była bardzo duża szansa, że nie będzie. Ale już myślałem, że <laughs> będzie, bo pojechałem. Ale za dużo gadam, ja muszę... Tak jak Iwanojek, muszę się skupić. Dobra, i teraz spróbuję zrobić. Mam nadzieję, że nie strzeli tym golem. O nie, znowu źle strzeliłem. Najgorzej. Obroni, wiedziałem. Bo źle strzeliłem w piłkę. A dobrze, że źle strzeliłem, przynajmniej obroniłem. Oj, teraz by wleciało, ale mu wleci. O, albo nie wleci, bo obroniłem. Sam by było, ale obroniłem.
<laughs> Teraz znowu źle strzeliłem. Ja ciągle mu tą samą bramkę obijam. Ja ciągle nie trafiam. Mogłoby wlecieć, ale ja oczywiście zrobiłem tak, że nie wleci. I to autko jest nawet spoko. Ej, ja chyba nagrywałem odcinek samochodem. Ale bym musiał zacząć, ale ja nie chcę patrzeć, bo będę musiał skończyć odcinek. A zatrzymać nie umiem. Oj, byczku, teraz mi wleci. Naprawdę. Dobra, jak teraz, jak jeszcze strzelamy jednego gola, to zostawiacie subika. Jak strzelę jeszcze w tej grze, jak jeszcze strzelę jednego gola, to dobijamy do 100 subskrypcji. No i będzie trudno, bo ostatnio mało nagrywałem. I w ogóle dobrze, że mam tą nową kamerkę, choć na bank nie będzie mnie słychać. Na bank okaże się, że nie będzie mnie słychać. O, chyba. Dobra, i tak zostawcie subika, bo to nie dla mnie. Ale i tak zostawcie. No i teraz wleci. Choć może... Wleci! Bez kitu, ej, to zostawiacie subika. Subika zostawiacie. Spodziewałem się, że ta piłka mi przeleci nad dachem, ale tak nie było. Oj, turbo mi nie zadziałało, ale i tak dobrze. Dobra, jak teraz strzelę mu, to wysyłacie ten filmik. Albo to tak nie może wyglądać, że on już zrobi do bramki. Dobra, ja teraz będę czaił na bramce i wtedy on nie da rady mi strzelić. Ja będę czaił. Będę czaił jak czajka. Jak strzelę mu jeszcze jednego gola, to udostępniacie ten film. O nie! Nie rób mi tego filmu. Please, nie traf w bramkę. Nie traf! Dobrze, dobrze, dobrze. Jest! Dobrze, że nie trafił. A już miał mi strzelić. Ja tam lecę w górę. Zaraz kolejny samochodzik będziemy testować. No i ten samochód dobrze się sprawdził. Naprawdę mi się podoba ten samochód.
Teraz jeszcze mamy tego. Ale tym nie wiem, czy będziemy jechać może najpierw coś innego. Wiem, jeszcze tym nie jechaliśmy. Jeszcze tym nie jechaliśmy. Jeszcze tym nie jechaliśmy. To może weźmy najpierw tamtego. No niech będzie ten. A może nie będziemy dawać tego. Dobra, dajmy takie paski. Czemu nie? To jest taki fajny kolor, tak jak tamtego Stingray. O, tu są takie bardziej czerwone, czemu nie? A to możemy dać pomarańczowe. No takie. No teraz to mi się podoba ten samochód. A tu dajmy tak i tak, ale będziemy grać tak, no. Dobra. Kółka oczywiście, że te. <laughs> Oczywiście, że te. Turbo. Takie. Czapeczki nie będziemy. No i kozak. Poczekajcie, jeszcze jedno, jeszcze to. I czerwone. O! No teraz to mamy auto. Dobra. Zobaczymy, czy tym autem w ogóle fajnie się jeździ. A czemu nie? A, jestem niebieski, ja wolałem być pomarańczowym. Ale tym autem się trudno lata. Obym był pomarańczowym. Jest, jestem pomarańczowym. Teraz to mi pasi to auto. Ale to już boję się jechać tym autem. Tak to słabo jeździ. Znaczy się lata. Ten gościu ma to samo auto chyba. On ma to fajne auto. Mi się ono bardzo podobało. Może kiedyś będę miał, ale na pewno nie teraz. Mogłem pojechać po tą piłkę. Gdybym pojechał, to bym szybciej się latał. Ale to jest ładnie. Nawet o wiele lepiej się lata niż tam na początku to graliśmy. Może wiecie, o którym chodzi. Dobra, jest. Dobrze, tym autem. O wiele lepiej, bo tamto było takie wolne, ciężkie, tak trudno się nim jeździło. No, tym może też trochę trudno się jeździ, no gorzej niż normalnymi. Ale no nie powiem, że jest słabo, bo jest całkiem spoko.
Tak, bo nie napisać broń. Ładnie. Ech. Czekaj, chcę napisać jej. To znaczy się dzięki. Czekaj, jest tu. Czekajcie, bo nie mogę znaleźć dzięki. Ej, naprawdę ja nie mogę znaleźć. Gdzie jest? Gdzie jest? Dzięki. No tu nie. No to tak się zapatrzyłem, że se mi strzelił gola. Ja nie mogę, dopiero teraz odnalazłem dzięki. Moja taktyka, ja będę kampił. Bez kampienia to ja nie dam rady. Może jakbym mu tak ciągle strzelał gola i by się poddał. Po tym aucie chyba będziemy kończyć ten odcinek. Ale to jeszcze... Ale skopałem tego, ale fajny kierunek. Mam nadzieję, że lepiej mnie słychać i nie ma tak, że mnie nie słyszycie. To tak jakby... Fajnie było, jakbyście mnie słyszeli. O kurde, dobra. Gościu poddaje się. Nie trafiłeś w piłkę, dobrze. No, wiedziałem, że się podda. No jest, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak chcecie więcej, to piszcie albo dawajcie łapki. Jeszcze na koniec odbierzemy jednego. I ciekawe, co nam się dropnie. I fioletowa rzecz i... Ale fajne malowanie. Nie no, spoko, mi się podoba. Dobra, to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. A to mogę? O, jeszcze takie będziemy mieli. Takie. Jeszcze exp. Ej, nie no, sztosik. Dzisiejszy odcinek mi się podoba. Czajcie bazę, jakie kozak. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. No jelo.